Witam i zapraszam na nową, lepszą, czyli jeszcze gorszą listę najgorszych anime, jakie istnieją. I te tytuły nie są tak złe, że aż dobre, tylko po prostu złe. Ich oglądanie może zrobić krzywdę. Co więcej, wyłączyłem z rankingu kilkuminutowe animacje wyskrobane z dna beczki zwanej My Anime List. Znalazły się tu tylko pełnowymiarowe anime. Gotowi? Zaczynamy. Miejsce 10. Ishioni Sleeping. Co może być lepsze niż nic? Cokolwiek. Ishioni Sleeping to anime o dziewczynie, która śpi. Śpi. Leży i się nie rusza. Przez 40 minut gapimy się, jak dziewczyna śpi. Żeby jeszcze jakiś fanserwis był, albo żeby laska pierdnęła i było śmiesznie. Nie. Ona śpi i o tym jest to anime. A nie, przepraszam, czasami coś jej się przyśni. Na przykład, że przytyła. Wysiadam. Miejsce 9. Conception. Jeśli ciekawi was, jaki jest najgorszy isekai, jaki powstał, to odpowiedź brzmi Conception. Protak i jego ciężarna przyjaciółka kończą w nowym świecie. Ale jeden poród to za mało i bohaterowi zostaje powierzone zadanie zapłodnienia większej ilości kobiet. Może jeszcze by to zagrało, ale scen seksu tutaj nie ma. Cycków i fanserwisu też nie ma. Jest za to protak, który wszystkich zapładnia. I dziewczyny, i facetów, i zwierzęta. Nie pytajcie. Miejsce 8. Naria Girls. Teraz pytam, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego to coś w ogóle powstało? Jaki był tego sens? Kto wpadł na taki pomysł? Pomijając grafikę, która jest koszmarnie szpetna, anime nic nie oferuje. Trójka dziewczyn ze sobą rozmawia, ale w sposób, który jest nie do zniesienia. Nastolatki ciągle trajkoczą, plotkują, jak przekupy na targu, jak kury, które nie pamiętają, o czym mówiły przed sekundą. Tego nie da się słuchać, to dosłownie sprawia ból. Miejsce 7. Eiken. Pomijając kiepską animację, durną fabułę i ułomnych bohaterów, to anime sprawi, że zwątpicie. Tutejsze bohaterki mają biusty w wielkości dużych piłek do ćwiczeń z Decathlona, a dziewczyna mająca normalną miseczkę D martwi się, że jest płaska. Na tanuki.pl kiedyś padło stwierdzenie, że fanserwis spożyty w nadmiernych ilościach może wywołać efekt przeczyszczający. Więc lepiej się przygotujcie, bo po Eikenie czeka was potężne rozwolnienie. Miejsce 6. Pupa. Dobra, co może być gorsze niż wszystko, co wymieniłem do tej pory?
Incest? Mało. Kanibalistyczny incest? Dalej mało. Pupa to anime opowiadające o nastolatce, która aby przeżyć, musi jeść swojego brata. Nie doszukujcie się ukrytego znaczenia, bierzcie te słowa dosłownie. Na dokładkę bywają epizody, gdzie cenzura zakrywa 95% ekranu przez 90% czasu antenowego, a my przysłuchujemy się lubieżnym odgłosom wgryzania się siostrzyczki w ciało braciszka. Co ja oglądnąłem? Miejsce piąte. Twinkle Nora Rock Me. Pomijając fakt, że fabuła tego anime była równie interesująca jak świeżo malowana ściana, Nora ma coś, co może zabić. Szczątkową animację. Wiecie, jak wygląda film o klatkarzu dwóch kadrów na sekundę? Ja już wiem. Nigdy bym nie pomyślał, że animacja może wywołać takie cierpienie, nawet u osoby, która zwykle nie przykłada do niej wagi. Kto mógł to zrobić? I jak skończył? Mam nadzieję, że równie fatalnie jak jego dzieło. Miejsce czwarte. Abunai Sisters. Mam zagwozdkę. Czy twórcy sióstr chcieli stworzyć anime tak złe, że aż dobre, tylko im nie wyszło? Czy oni na serio myśleli, że zapodany tam fanserwis będzie kogoś jarał? Zresztą nieważne. Abunai Sisters to pomyłka w łańcuchu ewolucji kina animowanego. Dwie siostry walczą głupotą, cycem i kiepskim angielskim z jakąś złą, nieudolną organizacją. Aż zacząłem się zastanawiać nad sensem swojego życia. Miejsce trzecie. Ex-Arm. Od razu się przyznam, nie obejrzałem tego anime do końca. Nie dałem rady. Nie umiałem, nie mogłem, nie chciałem! Kto robi anime w ten sposób? Ta animacja 3D była tak jałowa! Postacie w ogóle nie miały ekspresji. Wiecie co? Zerknijcie na to. Wiecie, kto to wykonał? Ja! W 2011 biedny, głodny student wykonał na sprzęcie sprzed dekady coś, co wygląda lepiej niż praca profesjonalnego studia. Czy oni nie wstydzili się pokazać tego ludziom? Ja bym się wstydził. Miejsce drugie. Atak na Marsa. I tak przeszliśmy do znanego, uwielbianego i szanowanego dzieła. Hametsu no Mars opowiada o ataku Marsjan na Ziemię. Animacja jest okropna, fabuła durna, przy elementach akcji można zasnąć, a przy scenach, które powinny być wzruszające lub dramatyczne, nie da się nie śmiać. Tytuł można by uznać za prześmiewczy, niestety końcówka udowadnia, że Hametsu no Mars chce być tytułem wielkim i ambitnym. Dno i metr mułu. Przed pierwszym miejscem jeszcze jedno wspomnienie specjalne. Ten Shinodrop nie zakwalifikował się do topki, bo ma tylko 5 minut. Ale anime zasługuje na wspomnienie ze względu na fabułę. Pewnego dnia do słodkich dziewczynek przylatuje aniołek i daje im do zjedzenia pączka. Okazuje się, że pączek jest zrobiony z sików, a po jego zjedzeniu dziewczynki zachodzą w ciążę i rodzą kolejne pączki. To anime wywoła u was martwicę mózgu. Polecam!
Miejsce pierwsze. Tenku Danzai Skelter Heaven. Jak źle może być? Tokio atakuje wielka, nieruchoma, dwuwymiarowa kałamarnica. I nikt jej nie powstrzyma, bo nikt się do tego nie nadaje. Tu zawiodło wszystko. Pomysł na fabułę, który przed chwilą przedstawiłem, jest najmocniejszą stroną tego anime. Bo grafika, animacja, postacie, montaż, reżyseria, praca seiyuu i nawet poprowadzenie fabuły są tu koszmarne. Tu naprawdę nie ma nic, co byłoby dobre, średnie lub nawet kiepskie. Tu wszystko jest katastrofalnie złe. Nie polecam. Jak się wam podoba ten festiwal okropności? I mówię serio, to naprawdę są najgorsze anime, jakie istnieją. One są tak złe, że Eromanga Sensei, School Days czy drugi Neverland to przy nich dzieła sztuki. Radzę unikać.